Moi drodzy, przed nami jedenasty odcinek drugiej serii. Czujecie? Jedenasty odcinek. Mam wrażenie, że dopiero co przed chwilą nagrywałem pierwszy sezon, a tu już jedenasty odcinek drugiego sezonu. Rewelacja. Dziś przed nami moimi gośćmi są dwie osoby, to para biznesowa.
Możesz budować swoje życie w głowie.
Ja ci odpowiem na to pytanie. Odpo-
Udało mi się to wszystko zrobić z Waszą pomocą. No i mam złoto i jest, no.
Jarek, którego poznałem kilka lat temu na Fashion Weeku, zrobił na mnie szokujące wrażenie, ponieważ jako jeden z niewielu projektantów potrafił rozmawiać biznesowo. Czyli kiedy ja od razu po pokazie podchodziłem, mówiłem to i to mi się podoba, to Jarek od razu mówi, dobra, to załóż, to załóż, to na ten wieszak, to, to, to które chcesz kupić, od razu konkret. Wielu projektantów nie potrafi, według mnie, z mojego punktu widzenia, przekuć swojej pasji i swojej miłości do projektowania ubrań i do wydawania ich na rynku, nie potrafi połączyć z biznesem. Jarek robi to bardzo fajnie, bez takiego nacisku biznesowego. Ewidentnie przymierzysz dwa, trzy, cztery płaszcze, pięć rzeczy, mówi w tym ci fajnie, które czujesz. Nie ma tej nachalności w nim, ale jest bardzo fajna obsługa klienta. I to mi się bardzo spodobało. Poza oczywiście tą całą dozą artystyczną, ponieważ mam wiele jego ubrań i mega, mega je lubię. Regularnie chodzę w nich i regularnie polecam, żebyście sprawdzili jego pracę. Razem z Jarkiem Ewertem będzie Marta Kuszyńska, czyli jego partnerka biznesowa. Kolejny fenomen, ponieważ w branży fashion, w modzie zrobić coś we dwójkę razem, bez tego ego, który się ściera, bez tej, bez tej zazdrości, że kurde, ktoś kupił moją sukienkę, a ktoś nie kupił twojego płaszcza albo odwrotnie. Hmm. U nich tego nie ma. Spotkaliśmy się w ich butiku w Łodzi. Bardzo fajne miejsce, koniecznie je odwiedźcie. Poznajcie Martę również, ponieważ Marta ma bardzo fajne takie realne spojrzenie na, na biznes, na życie, na współpracę. Bardzo ciepła i mądra osoba. Także przed nami dzisiaj duet biznesowy, rewelacyjni ludzie, Jarosław Ewert i Marta Kuszyńska. Zapraszam serdecznie. Powiedzcie mi, ty, Jarek, masz praktyki czy doświadczenia w modzie już ponad dziesięć lat?
Znaczy, no, jakby liczysz ze studiami, to tak.
Mhm.
dziesięć pokazów. O.
dziesięć pokazów miałem na
Czyli pięć lat
dziesięć pokazów.
pewno na, na
powiedzmy, tak?
pięć lat, no właśnie,
No
pięć lat takich
bo dwa Fashion Weeki.
bo pokazy są tak.
rzeczywiście takiego cyklu, że, że były te Fashion Weeki i robiłem te pokazy.
Mhm.
Przez te pięć lat też się dużo nauczyłem. I, i to też ma bardzo duże znaczenie, że jakby mnóstwo, ja nigdy takiego podejścia nie miałem, że pokażę kolekcję na Fashion Weeku i od razu będę wielką, wielkim gwiazdorem, tak? To, to nie tak działa.
Czemu?
Znaczy, no bo wiem, jakie są realia.
No ale co, obserwowałeś, że inni tak, no właśnie.
Realia.
Po prostu, no wiem jak to wygląda, to, to, to nie spada nic z nieba, po prostu, no trzeba dużo włożyć pracy, wysiłku i naprawdę być zaangażowanym i nie można rezygnować, no trzeba się uczyć po prostu też na błędach, no bo każdy je popełnia, po prostu.
Mhm. Czyli, czyli ty masz pięć lat, dziesięć Fashion Weeków, ty Marta, jeżeli liczymy na Fashion Weeki, dwa, czyli rok.
Ja miałam dwa pokazy. Tak, tak.
Wow.
Tak, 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 tak.
Tak, tak.
Tak.
To patrz, czyli, czyli ja musiałem już w cudzysłowie Ciebie poznać na samym Twoim początku, jak Cię widziałem.
Ale wiesz, wiesz co, tak, tylko ja się przewijałam wcześniej przez Fashion Week, tylko po prostu byłam w strefie showroom, jakby prezentowałam swoje wyroby, ale nigdy nie miałam odwagi, znaczy nigdy, do tego momentu nie miałam odwagi, nie czułam się gotowa, żeby zrobić pokaz.
Mhm. Mhm. Powiedzcie mi, jak to jest możliwe, że w tej branży, która no jak każda branża jest troszeczkę z pazurami i wiesz, światło reflektorów ukrywa w cieniu wiele rzeczy, ale jednak w tej branży jest trudno pracować w grupie, pracować razem. A Wam się to od jakiego czasu udaje?
Yy, tak zawodowo jesteśmy związani od maja, wcześniej byliśmy związani e, uczuciowo. <laughs>
<laughs>
Przyjacielsko.
Tak.
Nie no, ja, ja Was kojarzę już obok siebie od, od ilu?
Przyjacielsko, tak.
Dwóch, czterech Fashion Weeków?
I jakoś tak.
Tak, no bo przyjaźniliśmy się po prostu, tak naprawdę.
Tak, po prostu się przyjaźniliśmy, od, od samego początku się bardzo wspieraliśmy.
Mhm.
E, I właściwie nawet nie mieliśmy pomysłu, żeby robić coś razem zawodowo, bo właśnie z tego powodu, jak, o którym powiedziałeś, generalnie jest bardzo ciężko w takiej branży artystycznej, kreatywnej równorzędnie z kimś współpracować, szanować swoją przestrzeń, nie rywalizować, to jest myślę najtrudniejsze.
Mhm.
Ale wydaje mi się, że to też jest bardzo, kwestia charakteru też jest bardzo istotna w sensie takim dogadaniu się. Ja współpracowałem wcześniej z innymi osobami, miałem jakby duety i, i no one kończyły się jednak no, fiaskiem.
Mhm. No właśnie. Mówisz, że wcześniej Ci się nie udało.
Zgadza się.
To ile? Raz, dwa, trzy, dwa razy.
Dwa razy.
No to zobacz, dwa razy to już jest, to już jest sporo, tak? To nie jest raz przypadek.
Tak, zgadza się.
To jednak czemu trzeci raz spróbowałeś?
Znaczy, tylko, że to już nie jest taka współpraca, to nie jest duet. Nie tworzymy duetu.
Mhm. Okej, czyli mówisz duet wtedy pro- projektowałeś z kimś, tak?
Jakby tworzymy, to był tak, tak. Teraz jakby my jakby mamy podobne charaktery. I to jest bardzo istotne.
Mhm.
Jak wchodzi klientka i ogląda rzecz, no to podoba się, nie po, no, albo jej się podoba ta sukienka, którą ma na sobie Marta, albo podoba się jej moja sukienka.
Mhm.
No się jeśli nie podoba moja, no to jej nie kupi, no bo kupi Martę. No dlaczego ja mam z tego powodu być jakiś zazdrosny czy, czy zły? No,
Mieliście już sytuację, gdzie klientka miała twoją i twoją sukienkę, bo tak, ty, Marta, robisz tylko dla kobiet ciuchy?
ta,
Na razie tak, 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 planuję, tak, tak, tak,
Na razie, ale planujesz, tak? Dla nas? Czad.
ja robię
myślę o tym.
Jarek robi i dla kobiet, i dla mężczyzn.
dla kobiet i dla mężczyzn, tak.
Mieliście już sytuację, że, że, że kobieta ma wasze sukienki i mówi, nie wiem, która?
Z reguły jest jednak tak, że, że Marta ma bardziej romantyczny styl, ja bardziej taki nowoczesny, więc są to jednak różne kobiety.
Mhm.
I, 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 i raczej wybierają albo Martę, albo mnie.
Mhm. Okej. Okay. Nie, nie ma opcji, że będzie się...
Zdarza się też tak, że podoba się ten sam styl, no ale rzadko się zdarza, żeby akurat weszła jakaś pani i podobała, nie miała problem, czy wybrać moją, czy Martę.
Okej. Aha.
Ale nawet jak są takie, nie,
Niech wybierze tą ładniejszą, w której się
Mhm.
jak są takie sytuacje, to po prostu mówimy jej, w której się pani lepiej czuje, co się podoba bardziej, tak?
lepiej czuje.
Bo też nie chcemy uszczęśliwiać na siłę, nie chodzi nam o wyniki dla wyników, tak?
Mhm.
Budujemy nasze marki, chcemy, chcemy po prostu, żeby nasi klienci mieli stuprocentowe zadowolenie.
Mhm. Sponsorem dzisiejszego odcinka jest Storytel. Dzięki akcji, którą wspólnie poprowadziliśmy, możesz mieć aż trzydzieści dni za darmo tysiące polskich i kilkadziesiąt tysięcy zagranicznych audiobooków. Wpisz w przeglądarkę głodni życia, spragnieni tysiąca marzeń kropka p l. Google Ci na pewno podpowie. Zarejestruj się i wtedy otrzymasz od nas linka do trzydziestodniowej bezpłatnej wersji Storytela. Dzięki temu będziesz mógł słuchać, kiedy ćwiczysz, kiedy biegasz. Znajdziesz tam również moją książkę Guru Kultury, wkrótce Hejtoholik i Nie interesuje mnie bycie zwykłym człowiekiem, ale też masę ogromnie interesujących, ciekawych rzeczy, słuchowisk, podcastów. Naprawdę jest w czym przebierać i czego słuchać. Dziękuję bardzo Storytelowi za to, że jest naszym sponsorem. Głodni życia, spragnieni tysiąca marzeń kropka p l. Zapraszam.
Z tymi cenami to jest y, bardzo, bardzo, bardzo względne i, y, i rynek jest bardzo zepsuty, bo tak jak właśnie na przykładzie tych, tych tanich
Jest przesycony u nas w Polsce bardzo rynek.
Mhm.
rzeczy, y, wiesz, jakby każdy, kto szyje, kto się zetknął z produkcją, y, wie o minimalnych kosztach jakiejś przyzwoitej, oczywiście mówimy o przyzwoitej przynajmniej produkcji, nie mówimy już nawet o produkcji premium, tak, bo my jakby w ogóle, no my mamy swoje, my pracujemy zupełnie jakby, wydaje mi się, że ina-, no inaczej, pracujemy tak jak projektanci powinni pracować, tak, czyli mamy swoje pracownie z krawcowymi, tak, my nie, nie, nie dajemy rzeczy do odszycia zewnętrznie, więc mamy też,
Mhm. Mhm.
One są szyte tu, w Łodzi, w pracowniach.
tak, są szyte u nas pod naszą, pod naszym okiem cały czas.
Czyli dla Ciebie pracuje krawcowa, dla Ciebie pracuje krawcowa
Tak.
Tak.
i, i, i tylko dla Was pracują, tak?
Tak. Tak.
Okej. I one, one wiedzą, jak to uszyć.
To są, to są nasze panie, które, tak, które są bardzo wykwalifikowane, są na bardzo wysokim poziomie.
Tak.
Uważam, że ten poziom nie odbiega naprawdę zagranicznemu poziomowi. Jestem pewna, że nasze panie mogłyby spokojnie pracować dla wielkich domów mody, bo naprawdę mają kunszt, mają wiedzę ogromną, doświadczenie i którym się dzielą z nami, są zaangażowane i bardzo je uwielbiamy.
Wasze najtańsze rzeczy ile kosztują?
Najtańsze i najdroższe. Jaka to jest skala?
No może cena zaczyna się od pięciuset złotych.
Od pięciuset złotych, tak.
Od pięciu stów. Za co?
W butikach teraz już mamy ceny, no taką powiedzmy
Za, za sukienkę?
Nie.
tunikę, bluzkę koszulową z jedwabiu na przykład,
Tak, tunikę prostą, tak, o.
Mhm.
tak, to jest pięćset złotych. Sukienki mamy też powiedzmy od sześciuset wzwyż, długie suknie mamy w granicach tysiąca dwustu do pięciuset złotych.
Powyżej tysiąca.
Najdroższe? To może być?
No teraz ja mam suknię z pokazu w Poznaniu, koron, cała z koronki za cztery tysiące. W tym momencie, tak?
Okej. Mhm.
Wiesz, co będzie za chwilę, nie wiem, bo też planuję w następnej kolekcji zrobić dużo zdobień e, i taką trochę pójść,
Ale co też należy zaznaczyć, że to są tkaniny często jakby no w niczym nie, takie, takie same jak szyją domy mody.
Mhm.
To są
Czyli, a w, te, a w takim domu mody taka suknia będzie kosztowała?
no pięćdziesiąt tysięcy na
no pięćdziesiąt tysięcy.
Okej.
przykład, tak?
Czyli dziesięć dwanaście razy więcej.
Tak, więc jakby, wiesz, oczywiście przyjmujemy też specjalne y, zamówienia, odszywamy też takie y, jakby powiedzmy we współpracy z klientami, z klientkami jakieś tam propozycje.
Mhm. Mhm.
No i to już wtedy dostosowujemy tą cenę indywidualnie do klienta, w zależności od tego, od skomplikowania tego projektu, y, od użytych tkanin, tak?
Mhm.
Projektant tak naprawdę jest w stanie wszystkie pieniądze, które inwestuje w swój rozwój, a to nie tylko jest inwestycja w produkt, jest w stanie odzyskać to tylko w sprzedaży.
Mhm. Tak.
Więc jakby musi wkalkulować w cenę wszystko. Sesje zdjęciowe, przygotowanie kolekcji, paliwo, prąd, gaz, swój czas,
Tak, to, to, to jest bardzo istotne, bo ja,
Mhm.
swoją edukację i x innych rzeczy, tak?
Oczywiście.
I to jest w tej cenie, dlatego,
jak ktoś mi mówi, że no dobra, sukienka tutaj kosztuje materiał tyle, ale sama ją uszyłam, czyli nie liczę kosztów uszycia.
Mhm.
bo to się zdarza cały czas, to jest niewiarygodne.
I, i ja tak słucham i tak zachodzę w głowę i mówię, przecież to, to jest absurd.
Tak.
Przecież przyjechałaś tutaj, zapłaciłaś za stoisko, showroom, tak?
Lu- ludzie tego nie rozumieją w ogóle. Tak.
Stoisz tutaj i sprzedajesz teraz, siedziałaś i szyłaś to, zapłaciłaś za nić, metkę,
Mhm. Ale dla mnie to jest okazyjna przygoda, nie?
światło włączyłem, wszystko.
To jest, wiesz, szybki,
No, no tak, no
Tak, tylko,
jednorazowy seks. To, to nie jest
dla mnie to jest absurd.
ta, tak, tylko
praca. Powiedzcie mi, z waszej perspektywy, to co? Zawsze i wszędzie możesz wszystko? Czy nie?
jeśli chcesz.
Mhm.
No jeśli masz taką, taka jest twoja, tak to kieruje intuicja, no.
Aha.
Możesz wszystko, znaczy, jeśli chcesz, to wszystko,
Mhm.
co tak naprawdę, o czym myślisz, no.
Je, jeśli chcesz, tylko że
Musisz być, tak.
Mhm.
nie zawsze to będzie dla ciebie dobre i trzeba to też wiedzieć, tak, bo
Mhm. Czyli no, trzeba wiedzieć, czego chcesz.
tak, ale wiesz, ja myślę, że to jest też za, za mało powiedziane, bo nam się często wydaje, że my wiemy, czego chcemy, na podstawie, wiesz, klisz.
Mhm. Mhm. Tak. Ja uważam, że my w ogóle nie wiemy.
No właśnie.
Jest takie nawet powiedzenie, gdybyś wiedział, czego chcesz, to byś to miał.
No właśnie, wiesz, my, my jakby jeszcze teraz jest o tyle trudniej, że właśnie przez te media społecznościowe, wiesz, cały czas mamy jakieś klisze, jakieś życia nam się pokazują, które byśmy chcieli.
Do czemu tego nie masz? Jesteśmy programowani, mamy wrzutki cały czas, tak masz wyglądać.
Tak, o, chcesz to, tak, tak chcesz wyglądać, tam chcesz jechać, tak chcesz mieszkać, takim autem jeździć i takiego mieć chłopaka czy dziewczynę.
Mhm.
I to, to już w ogóle robi taki burdel nam w głowie, że kompletnie, wiesz, takie wyciszenie tego i tak naprawdę, wiesz, słuchanie się w siebie, co ja chcę, jest bardzo trudne.
Tak.
Mhm.
Wiesz, ja myślę, że no ja jeszcze nie, nie czuję, żebym była na tym etapie, ale na pewno wiem, czego nie chcę. O, i to już jest bardzo dużo.
Okej.
I właśnie wiem na podstawie tego dyskomfortu.
Znaczy na pewno
O, tego, to wiem.
Dobra, fajnie. Aha.
nie należy też w ogóle sobie samemu robić w ogóle ciśnienia. Także mu, musisz jakby, no każdy ma inaczej, niektórzy mają ciśnienie sami, bo tacy są.
Mhm.
Ale no mogę odnosić się do siebie.
Znaczy, jak ja już czuję ciśnienie, to już wiem, że to już jest coś bardzo niedobrze.
To już w ogóle koniec, no nie?
Nie? I, i wtedy wiem, że to jest złe.
To trzeba...
To jest wypas, bo ja bez ciśnienia nie funkcjonuję w ogóle.
No ale to bo masz inny charakter. I to
W
No wiesz, to,
jest twoja
ogóle.
to, cię na, to cię napędza widocznie, nas to spina.
potrzeba. Tak.
Wiesz, mnie to ciśnienie powoduje, że moja kreatywność spada do zera.
Mhm. O kurde.
Po prostu jak mam ciśnienie, nie jestem w stanie nic wymyślić fajnego.
Jak ja nie mam ciśnienia, to mnie kreatywność leży i ja mówię, nie, nie chcę, po co mam żyć?
No widzisz. A jak sukces to nie jest jakiś zasób, który się wyczerpuje. Właśnie to jest, to jest dla mnie hit, że właśnie wręcz przeciwnie, ja właśnie miałam coś takiego, że jak on, pamiętam, na początku się poznaliśmy, on sprzedawał dużo lepiej niż ja, to ja nie myślałam, no bo on sprzedaje dużo lepiej,
Ale mnóstwo ludzi tak ma. Mnie to właśnie przeraża.
Mhm.
tylko ja właśnie myślałam sobie, aha, czyli skoro on sprzedaje, to jest możliwe.
Czyli to jest możliwe.
I mówię, kurczę, czyli aha, czyli, czyli świetnie, czyli to nie jest tak,
Ja mam super. Jak ktoś widzę, że komuś się w ogóle kręci, mówię, i no, zajebiście.
Tak.
że, że nie ma rynku. Jest, tylko widocznie ten produkt, który teraz mam, nie jest dobry, bo, a widocznie jego jest.
Tak.
I wiesz,
Tak, no, ale wiesz doskonale, to jest wiele. To jest czas na rynku, faktura,
Tak, wiele rzeczy, tak.
no tak, ale wiesz, jakby miałam taką myśl w sobie, że a, no to super, czyli to jest możliwe, tak?
kolor, coś, tam jest tak wiele zmiennych, nie? Tak. Mhm.
I, i wydaje mi się, że właśnie to jest ten błąd w myśleniu, że, że właśnie ta zazdrość, ta zawiść, ale wiesz, to generują te wszystkie właśnie te... Wyda...
Znaczy wiesz, w ogóle skupianie się na tym, że dobra, ja, je, mi się nie sprzedaje, a jemu się sprzedaje. No to po co się na tym skupiać w ogóle?
Mhm.
To zrób tak, żeby tobie się sprzedawało.
No, no, no tak, no tak, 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 no ludzie...
No to ja to z kolei nazywam pozytywnym porównaniem, czy czasami jak jest nawet, jak jest nawet taka pozytywna zazdrość, typu kurwa, wyszło, mm, wyszło mu, a czemu mnie nie wyszło?
No tak.
To ta pozytywna zazdrość jest jak paliwo rakietowe, jak, jak nitro. Jak będzie cały czas, to ci spali silnik. Jak go na chwilę włączysz, przyspieszysz, mówię, dobra, no to w takim razie czemu? Aha, no bo on zrobił dwie kolekcje, a jedną, bo on miał szesnaście ciuchów, ja osiem, mhm. Bo on użył takich faktor, bo był odważniejszy, aha, bo ona miała taką cenę, okej, no to ryzykuję, cisnę, nie?
Wiesz, to jest...
To jest, to jest, to jest fajne.
Tak, to, to jest, wiesz, no to jest ludzkie, to jest zupełnie naturalne. Tak.
Dziękuję Wam bardzo.
No, dziękujemy również.
Proszę bardzo.
<laughs>
Mega przyjemna rozmowa.
To bardzo się cieszymy.
I jak? Mam nadzieję, że ten kondensat piętnaście minut na Facebooku i piętnaście minut na YouTubie Wam się mega spodobał. Jeżeli tak, to wbijajcie na iTunesa. Tam czeka na Was dwadzieścia pięć minut, czyli dziesięć minut więcej, ewidentnie więcej wniosków i więcej czasu z takimi dwoma utalentowanymi projektantami. Jeżeli oczywiście macie ochotę na pełen wywiad, to jest godzina dwadzieścia, możecie znaleźć go na grupie M M C, jeżeli macie swoją kartę M M C, albo również za darmo, jeżeli skorzystacie z naszego linka i zarejestrujecie się w Storytelu. Na miesiąc dzięki nam, dzięki współpracy między Storytelem a mentalway macie na miesiąc możliwość słuchania tysięcy audiobooków, e-booków, czytania po polsku, po angielsku, co tylko chcecie. A po miesiącu możecie zdecydować, czy chcecie opłacać abonament, czy nie. Także moi drodzy, zapraszam serdecznie, jednocześnie dziękuję, ponieważ również w tym odcinku naszym sponsorem jest Storytel, rewelacyjne audiobooki. Ja nawet wczoraj wracając z Warszawy, gdzie dwa razy natrafiliśmy na korek kilkadziesiąt minut, po prostu dziękowałem, że mam Storytela na iPhone'ie, ponieważ nie miałem już siły na audiobooka z Audible, nie miałem już siły na uczenie się, spędziłem cały dzień na spotkaniach, pod końcówkę jeszcze trochę postrzelaliśmy na Pradze, a więc ewidentnie nie miałem ochoty już na wchłanianie nowej porcji wiedzy, nie miałem żadnego ciekawego wywiadu zapisanego na później, to co ty możesz zrobić z naszymi wywiadami, że kiedy masz chwilę czasu, okej, posłucham. I na Storytelu znalazłem książkę, którą czytałem dawno temu, Neuromancer Gibsona, rewelacyjna. Fantastyka, do tego po polsku audiobook, za darmo. Sprawdźcie koniecznie. Dziękuję Wam bardzo i do zobaczenia w kolejnym odcinku podcastu i videocastu Zawsze i Wszędzie Możesz Wszystko. Kolejnym stałym sponsorem podcastu i videocastu Zawsze i Wszędzie Możesz Wszystko jest firma Rolls Note, czyli rewelacyjne, totalnie inne notesy, które zabierzecie ze sobą wszędzie, schowacie, ściśniecie i które ewidentnie pomagają nam notować, zbierać swoje wrażenia, wnioski, często również po podcastach.